Poznawanie nowych osób zawsze jest ekscytujące, interesujące, a nawet tajemnicze, zwłaszcza w przypadku platformy jak internet. Dziś sieć stała się jednym z głównych miejsc, gdzie ludzie poszukują swoich bratnich dusz i pragną budować silne, prawdziwe relacje. Jednak w rzeczywistości, jak i w wirtualnym świecie, ludzie mogą przedstawiać się w sposób, który wcale nie odzwierciedla ich prawdziwej natury. dwudziestego drugiego listopada policja w małym miasteczku Farmington w Minnesocie otrzymała zgłoszenie o zniknięciu trzydziestosiedmioletniej Laury Simons. Ponieważ zaginiona była dorosłą, niezależną osobą, a jej bliscy nie wierzyli, że zniknięcie jest poważne, policja zasugerowała, aby poczekać trzy dni, licząc, że Laura może wrócić do domu. Po upływie tego czasu, kiedy Laura wciąż nie była obecna, dwudziestego piątego listopada śledczy rozpoczęli dochodzenie w sprawie jej zaginięcia. W miarę jak okoliczności zniknięcia Laury się ujawniały, stało się jasne, że sprawa jest bardziej skomplikowana niż początkowo się wydawało. Laura Simons była matką siedmiorga dzieci, pięciu córek i dwóch synów. Wśród jej dzieci była szczególna córka, trzynastoletnia Alice, która po wypadku w basenie na stałe poruszała się na wózku inwalidzkim. Mimo tych trudności Laura nie poddawała się i robiła wszystko, co w jej mocy, aby pomóc swojej córce. Z miłości do Alice wytatuowała sobie jej imię i datę urodzin. Kilka lat wcześniej Laura rozwiodła się z mężem, a jej były mąż zabierał dzieci na weekendy i w ferie. Czerwiec dwa tysiące trzynastego roku był punktem zwrotnym w życiu Laury. Jej córka Alice zmarła we śnie. Później okazało się, że dziewczynka miała problemy z sercem, o których nikt nie wiedział. Utrata ta głęboko dotknęła Laurę, a jej matka oraz bliscy wspierali ją w tej trudnej chwili. Dla Laury było to niezwykle trudne, zwłaszcza że od lat zmagała się z problemami psychicznymi. Po pogrzebie Alice Laura poczuła się nieco lepiej po kilku miesiącach. Rodzina miała nadzieję, że wkrótce ich życie wróci do normy. Tymczasem Laura zaczęła szukać w internecie sposobu na przezwyciężenie swojej żałoby i zarejestrowała się na portalu randkowym, aby nawiązać nowe relacje i zdobyć towarzystwo. Jej bliscy myśleli, że w ten sposób próbuje poradzić sobie z bólem i znaleźć mężczyznę, który pomoże jej zapomnieć o stracie dziecka. Wszyscy byli przekonani, że życie Laury stopniowo zacznie się poprawiać. Nagle, całkowicie niespodziewanie dla rodziny, Laura podjęła szokującą decyzję. drugiego listopada dwa tysiące trzynastego roku opuściła swój dom, zostawiając bliskim jedynie kartkę z napisem: Przykro mi, w jakim stanie się znajduję. Nie traktuję moich dzieci wystarczająco dobrze. To, co mogę dla was zrobić, to zniknąć. Chcę, żeby żadne z was nie widziało mnie nigdy więcej. Kocham was wszystkich i zawsze będę kochać. Po opadnięciu emocji rodzina Laury sądziła, że zdecydowała się spędzić trochę czasu u przyjaciółki, by się otrząsnąć i wrócić z nowym nastawieniem do życia.
Wszyscy byli przekonani, że Laura wkrótce wróci do domu. dwudziestego drugiego listopada, trzy tygodnie po zniknięciu Laury, w ogrodzie rodziny Simons pojawił się obcy mężczyzna. Zostawił kartkę adresowaną do matki Laury. Napisał: Mary, nazywam się Jeff Madison. Prawdopodobnie wiesz, że przyjaźnimy się z Laurą od dłuższego czasu. Nie widziałem jej od dwóch tygodni, ani nie miałem od niej żadnych wieści. Moi przyjaciele i ja martwimy się o Laurę. Jeśli miałaś kontakt z nią w ostatnich tygodniach, zadzwoń do mnie, abyśmy się nie martwili. Po tej wiadomości matka i siostra Laury zaczęły się poważnie niepokoić. Okazało się, że Laura rzeczywiście nie miała kontaktu z nikim z najbliższych. Tajemniczy Jeff Madison był w rzeczywistości znajomym Laury. Poznali się w sieci społecznościowej i szybko nawiązali przyjaźń. Zaniepokojeni bliscy Laury zgłosili jej zaginięcie policji. Nawet wtedy trudno im było uwierzyć, że Laury mogło przydarzyć się coś złego. Śledczy byli zdezorientowani licznymi sygnałami alarmowymi w tej sprawie. Pytań było więcej niż odpowiedzi. Matka wielu dzieci wyjechała w nieznanym kierunku, zostawiając bliskim jedynie wiadomość, a jej emocjonalny stan był kruchy z powodu utraty córki. Na początku śledczy zapytali rodzinę, czy możliwe, że po prostu zakończyła swoje życie, ale bliscy natychmiast odrzucili tę możliwość. Po rozmowie z rodziną zaginionej detektyw przeszukał dom w poszukiwaniu wskazówek, aby zrozumieć, dokąd mogła pójść Laura. Przeszukiwanie jednak nie przyniosło rezultatów. Okazało się, że Laura zostawiła swoje auto w domu. W samochodzie detektyw znalazł pieniądze, karty kredytowe i telefon komórkowy. To było dziwne, ponieważ te przedmioty są niezbędne w dzisiejszym świecie. Pieniądze i telefon są zawsze potrzebne. Śledczy zastanawiali się, dokąd poszła Laura, z kim była i co to wszystko mogło znaczyć. Trzydziestosiedmioletnia Laura Simons była zaginiona od dwudziestu trzech dni. Policja w Farmington rozpoczęła poszukiwania na prośbę sąsiedztwa. Śledczy starali się zebrać jak najwięcej informacji od wszystkich, którzy znali Laurę, od przyjaciół oraz poprzez media społecznościowe. Szczególne zainteresowanie wzbudził były mąż, ponieważ dzieci zostały z nim, mimo że matka zwykle je zabierała. Prawdopodobnie istniały niesnaski lub napięcia między małżonkami. Po rozmowie z nim śledczy doszli jednak do wniosku, że nie miał nic wspólnego z zaginięciem byłej żony. Oprócz byłego męża Laury był jeszcze jeden mężczyzna, który zwrócił uwagę policji. Autor wiadomości do matki Laury, pewien James Madison. Śledczy postanowili odnaleźć mężczyznę i go przesłuchać. Okazało się, że Jeff dysponował ważnymi informacjami. Miał dostęp do kont Laury w mediach społecznościowych, e-maili i całej korespondencji online.
Po przeanalizowaniu e-maili wyszło na jaw, że Laura po śmierci córki wpadła w wirtualny świat zakazanych fantazji, w którym książka pięćdziesiąt twarzy Greya wydawała się bajką dla dzieci. W tym świecie był pan i niewolnik, przy czym ten ostatni musiał bezwarunkowo słuchać pana. Madison potwierdził, że Laura często komunikowała się z mężczyznami na pewnej stronie internetowej. Podczas kontaktu z Jeffem śledczy odczuwali wrażenie, że mężczyzna starał się skierować dochodzenie w niewłaściwą stronę. Ponieważ w tym momencie policja nie miała dowodów przeciwko Madisonowi, przyjrzeli się stronom internetowym, które Laura odwiedziła w tygodniach przed swoim zniknięciem. Okazało się, że Laura prowadziła rozmowy z użytkownikiem o nazwie Pan Kajdanki. Z ich korespondencji wynikało, że Laura i tajemniczy Pan Kajdanki mieli relację online, w której on pełnił rolę pana, a Laura rolę niewolnicy. Dużo pisali o swoim związku i planowali osobiste spotkanie. Śledczy nie mieli pewności, kim był ten mężczyzna, ale ich przeczucie podpowiadało, że coś jest nie tak. Cały czas rodzina Laury nie traciła nadziei. Rozwieszali ulotki, odwiedzali schroniska dla bezdomnych i pokazywali przechodniom zdjęcia zaginionej. Bliscy mieli nadzieję, że Laura w końcu wróci, że ktoś ją widział i nie zniknęła na zawsze. Jej zniknięcie było ogromnym szokiem dla mieszkańców małego miasteczka. dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące trzynastego roku policja w Farmington wysłała zgłoszenie o zaginionej Laury Simons do sąsiednich miast i stanów, prosząc o wszelkie informacje. Śledczym powiodło się. Te informacje okazały się później decydujące. Otrzymali telefon od recepcjonistki hotelu Microtel w sąsiednim Rochester. Pracownica hotelu oświadczyła, że widziała Laurę w sobotę, drugiego listopada, trzy tygodnie temu. Laura wyglądała tak samo jak na zdjęciu i ledwo się uśmiechała. Zarezerwowała pokój jednoosobowy, a wyraźnie było widać, że coś ją niepokoi. Obok niej był nieuprzejmy, nieprzyjazny mężczyzna. Pracownik hotelu od razu zauważył, że nie wyglądali jak zakochana para. Laura musiała wypełnić i podpisać dokumenty dotyczące pokoju, ale nieznajomy zapłacił za pokój gotówką i nie podał żadnych danych osobowych. Archiwum wideo hotelu nie zawierało nagrań z drugiego listopada, ale były nagrania z trzeciego listopada. Na nagraniu śledczy dostrzegli wysokiego białego mężczyznę z ciemnymi włosami. Pracownik hotelu potwierdził, że to był mężczyzna, który przebywał z Laurą. Jednak dziwnym zrządzeniem losu mężczyzna opuścił hotel następnego dnia sam bez Laury. Śledczy byli w dużym zaskoczeniu. Nie wiedzieli, dokąd zniknęła Laura, ani co stało się z mężczyzną. dwunastego stycznia dwa tysiące czternastego roku minęły już ponad dwa miesiące od zaginięcia Laury. Śledczy usunęli Jeffa Madisona z listy podejrzanych, ponieważ nie przypominał mężczyzny z hotelu. W międzyczasie Jeff Madison odkrył adres e-mail kogoś, kto ukrywał się pod pseudonimem mister Handcuffs. Ten adres należał do pięćdziesięciodwuletniego mężczyzny imieniem Steven Zelich, pracownika ochrony z Milwaukee.
Śledczy skontaktowali się z Departamentem Policji w Milwaukee i porozmawiali z byłym przełożonym Zelicha. Okazało się, że Zelich odszedł z policji po postawieniu mu zarzutów nadużycia władzy. Zmuszał kobiety do umawiania się z nim. Były przełożony potwierdził, że Zelich i nieprzyjazny mężczyzna z hotelu to ta sama osoba. Śledczy doszli do wniosku, że Steven Zelich, znany także jako mister Handcuffs, był ostatnią osobą, która widziała Laurę Simmons. siedemnastego stycznia śledczy z Farmington poprosili kolegów z Milwaukee, aby udali się do domu Stevena Zelicha, aby sprawdzić, czy Laura Simmons się tam znajduje i upewnić się, że jest bezpieczna. Kiedy Zelich zobaczył policjantów u drzwi, zachował spokój i był bardzo uprzejmy. Po tym, jak funkcjonariusze wyjaśnili, że szukają trzydziestosiedmioletniej Laury Simmons, powiedział tylko, że ją zna i że komunikowali się przez portal randkowy. Twierdził, że nie miał jednak kontaktu z nią od miesięcy. Po rozmowie Zelich pozwolił funkcjonariuszom przeszukać jego mieszkanie, ale nie znaleźli oni ani śladu Laury, ani żadnej innej kobiety. Śledczy byli pewni, że Zelich był w to zamieszany, ale nie wiedzieli dokładnie jak. Zelich nie zaprzeczył, że zna Laurę, ale ukrył fakt, że spotkali się w hotelu. W tym momencie śledczy nie mieli przeciwko niemu dowodów, a dochodzenie w sprawie Laury Simmons powoli utknęło w martwym punkcie. Tak było aż do dziesiątego marca dwa tysiące czternastego roku. Rodzina Laury cały czas naciskała na policję, aby ta znalazła zaginioną kobietę. Wtedy policja Farmington zaczęła rozważać jeszcze bardziej przerażającą hipotezę. Laura została porwana i przetrzymywana wbrew swojej woli. Możliwe, że Zelich był dostawcą kobiet, takich jak Laura, dla mężczyzn takich jak on. Oczywiście, że Zelich przetransportował Laurę wbrew jej woli za granicę do Wisconsin. Sprawa trafiła do F B I, a śledczy postanowili zbadać również tę możliwość. F B I ponownie przesłuchało Zelicha. Tym razem był spokojny i zgodził się na przeszukanie swojego mieszkania. Potwierdził, że poznał zaginioną Laurę na pewnej stronie dla dorosłych, podkreślając, że to nie było nic nielegalnego. Wyjaśnił również, że Laura była aktywna na innych stronach i forach. Miała tam wielu przyjaciół, warto byłoby poszukać także tam. Na końcu przesłuchania Zelich został poproszony o oddanie próbki D N A, co również uczynił. Śledczy mieli teraz próbkę D N A Zelicha, ale do rozwiązania zagadki zaginięcia Laury nadal nie zbliżyli się. piątego czerwca dwa tysiące czternastego roku minęło już siedem miesięcy od momentu, gdy trzydziestosiedmioletnia Laura Simmons zniknęła bez śladu w Genewa, Wisconsin. Ekipa pracowników budowlanych odkryła na poboczu drogi drogi dwie duże czarne i fioletowe walizki. Pracownicy chcieli się do nich zbliżyć, ale natychmiast poczuli nie do zniesienia zapach rozkładającego się mięsa.
Czarna walizka była otoczona chmarą much, a pracownicy natychmiast wezwali policję. Funkcjonariusze policji przybyli na miejsce i zaczęli badać obszar, w którym znaleziono walizki. W każdej walizce znajdowały się szczątki dwóch nieustalonych kobiet. Obie były związane i całkowicie nagie. Podczas badania zwłok eksperci odkryli tatuaż na ciele jednej z kobiet w czarnej walizce. Pomimo ogólnego stanu zwłok, tatuaż był w dobrym stanie. Zdjęcia tatuażu zostały przesłane do jednostek policji w całym kraju. Zbadano również więzy, którymi była związana zwłoka w czarnej walizce. Podczas dokładniejszej analizy na sznurze znaleziono próbkę D N A, która nie należała do żadnej z dwóch kobiet. To była istotna poszlaka. Tymczasem policja Farmington otrzymała przesyłkę z informacjami o znalezionych walizkach ach, oraz zdjęcie tatuażu z ciała jednej z kobiet. Tak zidentyfikowano zaginioną Laurę Simmons. Ponieważ szczątki Laury znaleziono w Wisconsin, śledczy z Genesee rozpoczęli dalsze dochodzenie. Śledczy z Farmington przekazali wszystkie informacje dotyczące sprawy Laury do śledczych w Genesee. Kobieta w fioletowej walizce została zarejestrowana jako Jane Doe. Jest to określenie dla zwłok, które nie mogły zostać natychmiast zidentyfikowane. Pod koniec czerwca wyniki D N A zostały przedstawione. Po porównaniu z bazą danych policji stwierdzono, że D N A należy do pięćdziesięciodwuletniego Stevena Zelicha. Tym samym nawiązano bezpośrednie połączenie między ciałami w walizkach a mężczyzną znanym jako Pan Kajdanki. dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące czternastego roku Steven Zelich został wezwany na przesłuchanie bezpośrednio po swojej zmianie. Początkowo twierdził, że powiedział już wszystko, co wiedział, jednak gdy śledczy poinformowali go, że przy drodze znaleziono dwa ciała w walizkach i że jego D N A odkryto na jednym z lin, zaczął mówić spokojniej. Szczegółowo opisał, co zrobił obu kobietom. Kobieta w fioletowej walizce, Jenny Gomez, poznał na forum jednej ze stron internetowych. Szybko znaleźli wspólny język i zaczęli rozmawiać. Jenny miała dziewiętnaście lat, mieszkała w Oregonie i przeżywała trudne chwile. Po tym, jak w młodym wieku została matką i nie mogła zatroszczyć się o dziecko, odebrano jej prawa rodzicielskie. Przy ostatniej okazji zadzwoniła do babci, informując ją, że wybiera się w dłuższą podróż z przyjacielem. Zelich szybko zorientował się, że nikt nie będzie szukał Jenny, zapraszając dziewczynę do odwiedzenia go w Milwaukee. W dwa tysiące dwunastym roku odebrał ją na lotnisku i spędził kilka dni w hotelu w Wisconsin. Później wyjaśnił, że podczas gry oddechowej nie przerwała na czas, co doprowadziło do jej śmierci. W panice spakował Jenny do walizki i odjechał. Zabrał ją do swojego domu, wyjął jedzenie z lodówki i umieścił ciało Jenny w pustym lodówce, gdzie leżało przez dłuższy czas. Nawet gdy policjanci po raz pierwszy odwiedzili go w listopadzie dwa tysiące trzynastego roku w sprawie Laury Simmons, Ciało Jenny nadal znajdowało się w lodówce. Gdy śledczy sprawdzili zgłoszenia o zaginięciu, okazało się, że młoda kobieta o takim imieniu była poszukiwana. Zażądali dokumentacji dentystycznej zaginionej kobiety z Oregonu, aby porównać ją z dokumentacją ciała w walizce. dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące czternastego roku potwierdzono na podstawie dokumentów, że szczątki dziewiętnastoletniej Jenny Gomez należały do niej. W ten sposób zidentyfikowano drugie ciało w fioletowej walizce. Później bliscy Jenny stwierdzili, że lubiła podróżować i odkrywać, czego chce od życia. Pewnego dnia wyruszyła w podróż, ale jej krewni nie martwili się. Byli pewni, że skontaktuje się, gdy będzie na to gotowa. Podczas przesłuchania Zelich mówił także o Laurze Simmons. Poznał ją w podobny sposób jak Jennę. Po spotkaniu Zelich nakazał Laurze, by opuściła rodzinę i upewniła się, że nikt jej nigdy nie znajdzie. Zabronił jej odnawiania prawa jazdy oraz nakazał zostawienie kart kredytowych i telefonu w domu. drugiego listopada Zelich zabrał Laurę do hotelu w Rochester. Tego samego dnia znowu stracił kontrolę podczas gry oddechowej i zaciągnął linę wokół jej szyi tak mocno, że Laura przestała oddychać. Spakował ciało do walizki i opuścił pokój. Na nagraniach widać, jak Zelich nosi ciało Laury w walizce z hotelu. Tak można wyjaśnić, dlaczego Laura nie była w hotelu, gdy trzeciego listopada się wymeldował. Trzymał walizkę z ciałem w bagażniku swojego samochodu do piątego czerwca dwa tysiące czternastego roku. Dopiero gdy ludzie zaczęli skarżyć się na zapach wydobywający się z samochodu, postanowił pozbyć się ciał, wyrzucając je po prostu na pobocze drogi. Podczas całych przesłuchań Steven Zelich twierdził, że obie śmierci były wypadkami. Nie planował wzięcia życia. To była tylko gra, która wymknęła się spod kontroli. Jednak lina z jego D N A opowiadała zupełnie inną historię. Była długa i owinięta sześć do siedmiu razy wokół szyi ofiar. Przy takim ułożeniu nie dochodzi do śmierci od razu, a w ciągu kilku minut. Eksperci udowodnili, że miał wystarczająco dużo czasu, by przerwać. trzydziestego marca dwa tysiące szesnastego roku Steven Zelich przyznał się do winy w sprawie dziewiętnastoletniej Jenny Gomez i został skazany na trzydzieści pięć lat więzienia. W lutym dwa tysiące siedemnastego roku został skazany na dwadzieścia pięć lat do dożywocia za morderstwo trzydziestosiedmioletniej Laury Simonson. W październiku dwa tysiące siedemnastego roku Zelich otrzymał kolejne dziesięć lat za ukrywanie ciał w miejscu, gdzie znaleziono szczątki Laury i Jenny. Rodzina postawiła pamiątkową tablicę z napisem Odeszłyście, ale niezapomniane na cześć Laury Simmons i Jenny Gomez. Dziękujemy za uwagę i dbajcie o siebie.